Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj. Słowa, które wypowiadasz, te codzienne, te niewinne, kształtują Twoją rzeczywistość. Kiedy mówisz: nie dam rady, nie nadaję się do tego, zawsze mam w życiu pod górkę, to nie są tylko zdania. To programy, które Twoja podświadomość traktuje jako rozkazy. One mówią: jestem bezsilny. Ale gdy zmienisz swoje słowa, swój język, zmienisz też swoją energię. Więc zamiast nie mogę sobie na to pozwolić, spróbuj wybieram inne priorytety w tym momencie. Zamiast nie dam rady, spróbuj jeszcze się tego uczę. To przejście z pozycji ofiary do pozycji mocy. Twoje słowa to zaklęcia i wypowiadasz je każdego dnia. Pytanie brzmi, czy to zaklęcia mocy, czy autosabotażu? Świadomość zaczyna się od myśli i języka. Więc jakie słowo wybierzesz dziś dla siebie? Daj znać w komentarzu.